Mam wrażenie, że współczesny człowiek jest coraz bardziej głodny i spragniony, a równocześnie coraz bardziej oddala się i nie przychodzi po prawdziwy pokarm i prawdziwy napój, jakim jest ciało i krew Jezusa. Jakoś nie rozumie, że to Duch daje życie, że w ciele nie znajdzie spełnienia, że niczego tak nie potrzebuje jak słów Jezusa. Ale również pośród nas, ochrzczonych, uczniów Pana, jest wielu takich, którzy nie wierzą, którzy nie słuchają Słowa Bożego, a nawet wykrzywiają drogi Boże. Dlatego sytuacja ciągle się powtarza, ta z Ewangelii. Wielu odchodzi i przestaje chodzić z Jezusem. Chodzą, ale nie z Jezusem. Bardzo to bolesne. Tak jak bolesne i smutne są słowa Jezusa, czy i wy chcecie odejść? No ale jeżeli nie z Jezusem, nie za Nim, to za kim i do kogo pójdziemy? Zawsze było i pewnie tak jest, że Jezus ma niewielu prawdziwych przyjaciół, ale zawsze ma ich. Tych, którzy są wierni, szczerzy, bardzo prości, którzy Mu towarzyszą dokądkolwiek idzie, którzy karmią się Jego słowem, ciałem i krwią, którzy rozumieją, że w Nim jest życie wieczne. Dziś modlę się o to, aby Pan miał we mnie swego przyjaciela, w Tobie, żeby miał ich coraz więcej, aby mógł nam zaufać, żeby mógł nam powierzyć najdroższe skarby swego serca, życia i zbawienia, żeby miał do kogo mówić i żeby znajdował w nas taki, taką pełną przyjaźni przystań, tak jak w Betanii, jak pośród swoich przyjaciół.